Funkcjonariusze tej partii stają dzisiaj rano w Sejmie i zadają pytania głośno o źródła finansowania naszej partii, rzucając niejako podejrzenie na to, że te źródła nie są właściwe, nie są zgodne z prawem i tak dalej, i tak dalej. Chcę powiedzieć bardzo jasno i bardzo twardo panu Sobolewskiemu, panu Bochenkowi i wszystkim aparatczykom tej partii, wszystkim towarzyszom partyjnym z PiS-u, żeby przestali nas pouczać, żeby przestali nas pouczać funkcjonariusze partii, która od 7 lat zawłaszcza państwo polskie, która prywatyzuje własność publiczną, która przewala pieniądze publiczne do swoich fundacji, do swoich spółeczek, która drenuje pieniądze spółek Skarbu Państwa, bo te spółki i bezpośrednio ich menedżerowie, członkowie rad nadzorczych, członkowie zarządów przelewają pieniądze na konta partii PiS. Mamy do czynienia z finansowaniem działalności partyjnej z pieniędzy publicznych i jeszcze do tego staje przy mikrofonie dwóch ludzi, dwie osoby, które kojarzą się z nepotyzmem. Pan Bochenek, który udawał dyrektora marketingu państwowej firmy PGNiG w 2019 roku, za co pobierał sowite wynagrodzenie. Pan Sobolewski, którego żona jest znana w całej Polsce jako rekordzistka, jeśli chodzi o zasiadanie w radach nadzorczych czy zarządach firm państwowych i dopiero trzeba było jakiejś próby przynajmniej poskromienia tej sytuacji przez prezesa Kaczyńskiego, żeby państwo Sobolewscy opanowali się w tym głodzie na pieniądze, na pobieranie pieniędzy publicznych i tak dalej, i tak dalej.